Dobra, to chyba się podczas jazdy zetrze, nie?
Mhm.
Kurwa! A wywróciłem się przez te naklejki!
Ale ja ci nie powiedziałem, żebyś to ściągnął. Zapomniałem.
No ja mówię, do Klaudii mówiłem, że to się zeżre podczas jazdy, no i się zdarło glebą. <laughs> Przez te naklejki głupie, kurwa. Ale tu droga jest zajebista, co?
No, a że myśmy tu częściej nie przychodzili.
Siemaneczko! Witajcie w motovlogu. Razem z bratem trenujemy gumę. Robimy zdjęcia na Instagrama, nagrywamy filmy. Kurwa, tak blisko siebie! Nowa kierownica, nowa oponka, to teraz Bailando, nie? Bailando Macarena. Jest tu taka fajna droga, na niej można ćwiczyć. Ja z dwójki cisnę, nie? Jest bezpieczniej. No.
A weź wolniej.
Ja nie wiem, ja się peszę, jak taki obiekt.
O kurwa.
Włącza ci motor? Nieźle.
Najlepiej jakby się
Tutaj.
Co tutaj?
Mamy, Krzysiek, problem.
Krzysiu.
To jest dobre. To jest...
Bo bieg mam. Ja pierdolę. Ty imbecylu. Nie, jest zwarcie jakieś. Idzie. Czekaj, Krzysiek, bo ten. Nie działa mi zapłon.
Co się stało?
Zapłon nie działa.
No co ty pierdolisz?
Przerwa techniczna.
Uuu! Masz tam jakieś fotki fajne? Za nisko, za nisko.
A to twoja wina, nie moja.
Co?
Gdzieś do pogodziny jakieś ujęcia?
Możemy jechać. No, ile jest kresek?
Ale czego, u ciebie?
No, dwie? Dwie, jedna?
Kurwa, nie widzę.
No kreski powinny być baterii.
Jedna.
No to zmienię baterię. Kurwa, co ty, popchać nie możesz? Nie pchaj, ja sam. Zapłon wyłączony. Zapłon był wyłączony. Kabelek od akumulatora się poluźnił. A nie mamy kluczy, żeby to ogarnąć. Żebyście sobie nie myśleli, że już jakieś kłopoty są z Suzuki. Wcześniej też miałem problem taki, tylko zacisnąłem żabką ten kabel, a to trzeba, nie wiem, zlutować czy coś najlepiej. Na spokojnie, na luzaku. Coraz lepiej mi DRZ-ką idzie, jestem zadowolony. Bardzo. Z tego powodu. <laughs> Trzeci dzień, nie? A już jakie postępy. Zadajesz gumę? Dobrze. Jest akcja. Akcja desperacja. No. Za dużo nie pogadam w tym filmie, ale możecie coś ciekawego pooglądać tym razem. 2T. Uhu! To była dwójka, a chciałem z trójki. Pomyliłem biegi. Ale no na trzeci dzień to jest progres, progres, panowie i dziewczęta. Supermoto! To jest to. W końcu. 10 stopni, normalnie wiosna, ludzie, wiosna! Jak ja się cieszę.
Uhu, magia, magia świąt, kurde, wielkanocnych. <laughs> A! Sia, łababa, mak.
Zajebiesz drifta?
No co ty, szkoda opony, nowa opona. Szkoda.
Starłeś tą naklejkę?
Nie.
Nie. Jest.
Najwyżej się wywalę, znowu. Ochrzcić trzeba było. Co nie odpalę? Ładnie pali maszynka, kurczę. Ach, trzeba będzie zrobić te styki tam na kablach. Przód. Przód ściąga. Szkoda opony, nie no, świeża opona to od razu mam zdzierać ją. To był jakiś wyjątkowy film, to tak. <laughs> To jest to, nie no, supermoto to jednak asfalt supermoto to. A nie enduro i ten, urban enduro. Jest różnica. No nie wiem co mówić, nie? Tu na kole nie, chłopie. No tu się wjebiesz do morza czy coś. Robimy fotki na Instagrama. Zdjęcia. Kto pierwszy?
Ja.
A ty na chuj. Pan kto to jesteś? Ale te gumy. Jezus, jaka jest Krzysiek różnica dwusuwem a czterosuwem.
Jest, strzelaj to gówno.
To przez tą nową kierownicę tak mi dobrze idzie na gumie.
Mówiłem plus 10 do ten.
I ta nowa opona robi robotę. <laughs> Hashtag. <laughs> Pstrykaj! Bo nóżka mi się ugina. Uuu, halny! <laughs>
Coś, czego się pytasz, co?
Ja mówiłem, że jakbym miał pieniądze, to bym tu zeskoczył do wody.
No to loncinem zeskoczysz. Dobrze mi podpompował w tą oponkę dętkę, wiesz?
Co?
No, jest, czuć różnicę.
<laughs> Jezu.
Mogę przynajmniej sterować nim.
Ile mówił? 2,7?
2,5.
Ale 2,7, że do tak się pompuje.
No ale bez dętkowych.
Aha.
Instagrama se załóż, to ci wypromuję.
<laughs> Top model, top model.
Top model, o. Top model jest twój, jest twój.
Top model.
Top model.
Top model.
No jak pan, no mówcie, bo ja nie wiem, ja nic nie wydaję.
No rób byle co.
Rób byle co. I to będzie dobrze.
Pokaż knagę. <laughs> No.
Jak dziewczynka, kurwa.
O, kurwa, zakochałem się. <laughs>
To jest twój.
Co? Jaki twój, jaki twój? <laughs> Cieszy.
O, zostaw go.
Dobrze? Dobrze. Dobrze, Krzysiu, dobrze.
Dobra, bo się ciemno robi.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Teo, widzę cię.
A to będzie tak, konkurs, daj Krzysia. Na tle motory.
Grałeś talon.
Na kurwę i balon. Nie no dobra, to się na zakupy jeszcze trzeba jechać, nie?
No. Foteczki porobione, elegancko. Można wracać na chałupę. Szpanerka musi być, w sezonie to tu będzie kurwa zadyma, nie? Pełno ludzi, a ja na kole, nie? O, sprawdzimy liczniki. Ty. Ile jedziesz? Ile jedziesz? Dobre?
I za 3 kilometrów.
Oryginalny licznik KTM-a pokazuje praktycznie to samo, no to wiecie, jest między nami różnica teraz jazdy. I jest tak samo pokazuje wapor co do licznika oryginalnego w KTM-ie, więc tutaj potwierdza się, że no liczniki nie powinny oszukiwać, nie? Uhu! Setką na gumie! Na trzecim biegu! Jebać biedę! To nie! Uwierzcie mi, jest duża różnica między dwusuwem a czterosuwem latanie na gumie, nie? Jest odczuwalna różnica. Masakra. Jest dobrze, jest dobrze. Dzisiejszy trzeci dzień treningu na gumie, no perfekto, bailando, mucha, macarena, to wszystko wina opony, źle dobranego wiatru w dętce, no i krzywej kierownicy. Piąteczka, 65 km na godzinę. Zadowolony z życia. Trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Eloszka bamboszka.